Witam Was na kanale Urbex. Zapraszam na swojego Instagrama Urbex403 oraz na grupę na Facebooku Urbex Wałbrzych, gdzie możecie pisać mi, na jakie miejsca się możemy udać, które będę też rozważał. Tu się udajemy na opuszczoną stację na dworcu fabrycznym w Wałbrzychu. Tu możemy widzieć, w jakim on jest stanie. No, zniszczony jest. Mamy stare schody. Mam nadzieję, że one się pod nami nie urwą, nie zawalą się. Tu odchodzi cała farba, tynk. Widać gołą cegłę. Wejdziemy tam na górę, zobaczymy, jak wyglądają inne piętra. No i też zapraszam do komentowania, czy się podobało, czy się film podobał, czy też nie. No i też pisać w komentarzach, nawet na maila zapraszam. Tu będzie gdzieś podany mail, na którego możecie pisać. Przepraszam, że tak ciemno, ale jest blisko ulicy, torów, ktoś może zobaczyć latarki, światła i będzie lekki przypał. Tu zobaczymy, czy da się wejść do tego pokoju. Oj, coś blokuje drzwi. Dobra, wychodzimy stąd i idziemy dalej. Może z innego miejsca da się zobaczyć ten pokój. Tu widzimy w stanie sufit, jaki jest. Tam chyba nie będziemy wchodzić, bo to będzie groziło zawaleniem i naszym może kalectwem. Tu widzimy pokój, jaki on jest zniszczony. Tutaj te drzwi, co się nam nie chciały otworzyć. Przepraszam, ale tam są okna i ludzie tam mieszkają blisko, więc ten urbex jest taki szybki, gdyż no mogą nas ktoś może zobaczyć i to się nie skończy, może skończyć się czymś, jakimś mandacikiem czy czymś. Tu mamy ten pokój, drugi. Tu mamy, o, toaletę mamy stary piec już rozwalony. Tutaj część toalety. Tu jakiś, kuźwa, światło ucieka. Tu jeszcze, tu tak wygląda, tak się prezentuje cały piec. Tu jest pokój, wejdziemy sobie do niego. Obczaimy, co w nim jest, ale nic się nie znajduje. Jest okno i to wszystko. Idziemy dalej, zobaczymy. Tu już trzeba latarkę dać troszkę niżej, bo naprawdę tam wychodzą na cargo, dworzec kolejny. Tutaj już widać, że instalacja elektryczna została wyjęta ze ścian. Idziemy dalej. Tu chyba nic ciekawego nie będzie. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj ten sam pokój, co zaglądaliśmy wcześniej. Tak jak on, nawet fotel widzę, że tam jest. A i przypominam o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z filmami.
Tu schody, ale są tak w opłakanym stanie, że chyba po nich nie wejdziemy. Tam widzieliśmy, ten sufit był zawalony, znaczy, no nie zawalony, no. Było widać deski, no i to nie skończyłoby się dobrze. Idziemy dalej. Tam jeszcze drugie wejście było, wejdziemy tym drugim wejściem i zobaczymy dalszą część budynku. Tutaj sobie zejdziemy. Tu jakieś chyba szkło się odbija, bo z tego co widzę. Lecimy dalej. Wychodzi, tutaj jest, jak ten, no tynk jest, wszystko odpada od tego, od ścian. Tu mamy, o, nawet dziurę. No to lecimy. Musimy zejść po schodkach, przecisnąć się teraz przez dziurę, więc to będzie trochę ciemno, bo jak mówię, no to jest blisko kolei i może być naprawdę, ktoś zobaczy i zadzwonić po policję, albo nawet ochrona budynku, bo to jest czyjś budynek, pewnie miasta, czy... No to i wchodzimy do dalszej części. Tutaj, o właśnie, tu widzicie, tam się świecą światła, na które musimy uważać, żeby naprawdę nikt nas nie zobaczył. Inne filmy będą, to mam pomysł na inne filmy, jeszcze urbexowe, będą inaczej troszkę wyglądać niż ten, co teraz. A tu mamy piwnicę, do której zejdziemy na sam koniec urbexu. Zobaczymy, co w niej jest. Idziemy do góry. Tu tak samo się prezentuje drugi obszar budynku. No nie jest zbyt w fajnym stanie, ale czego się dla widzów nie robi. Już mamy 41 subskrypcji, za które serdecznie dziękuję. Tutaj mamy skrzynkę chyba rozdzielnie lub jakieś korki, które zasilały cały obszar budynku. Tu mamy pokój i chyba toaletę. No to toalety na urbexie nie może zabraknąć, co wy na to? Widzimy sobie, zobaczymy do toalety, jak wygląda toaleta. Albo to kuchnia. Tak mi się wydaje, że to chyba kuchnia. Tu mamy okno i tu chyba była łazienka z kuchnią. Tak mi się wydaje po płytkach, że były do połowy zrobione ściany. Tu mamy starą tapetę. Trochę widać, bo tak to światło, muszę coś wymyśleć, żeby to światło było lepsze. W następnych filmach się postaram, żeby były lepsze światło. Tu mamy stare drewniane schody. Chwila zastanowienia, czy warto wejść. Dobra, wchodzimy. Zobaczymy. No pierwsze kroki, nic się nie dzieje. Idziemy dalej. Zobaczymy, co będzie dalej. O, nawet szczoteczka do zębów tu mamy. Idziemy. Tu musimy trochę naprawdę uważać, bo naprawdę tu mamy strych, ale chyba będzie zamknięty. Z tego co widzę. No to ciul. Lecimy do piwnicy. Zobaczymy, co w piwnicy siedzi.
Tutaj naprawdę bardzo ryzykujemy. Podkreślam to któryś raz z rzędu. A tu mamy... O! Śmieci. Śmieci, szafkę, plakat. I widać, że chyba się paliło troszeczkę tutaj. Sądzę po suficie, nie jestem ekspertem. Zawsze możecie mnie poprawić tam na dole w komentarzu, gdzie serdecznie zapraszam Was. Lecimy dalej. I sorry, że podkładam lektora, ale mam słaby mikrofon w aparacie, dlatego na razie to musi tak wyglądać. Postaram się na następny film lepiej przygotować z oświetleniem oraz z mikrofonem, żeby Wam to mówić na bieżąco i żeby było też fajnie, no nie ukrywam, że też chcę Wam jakąś przyjemność sprawić. A tu jesteśmy w piwnicy, no tutaj są deski, tu chyba nie będziemy, widzimy deski, no nie wejdzie, już tam dalej nie wejdziemy, byśmy musieli skakać po tych deskach, no nie za bardzo mi się to nie uśmiecha. Idziemy dalej. No, oczywiście butelki szklane porozbijane, nie róbcie tego, nie odwiedzajcie sami na własną rękę takich miejsc. Ja to dla Was robię, żebyście Wy tego nie musieli robić. Tutaj Wam pokazuję, jak to wygląda piwnica. Lecimy dalej. Zobacz, no musimy już wyjść z budynku, bo no zwiedziliśmy go prawie całego. Chyba o niczym nie zapomnieliśmy, chociaż te drzwi. Tu będę chyba Wam musiał pokazać to przez okno, jak to wygląda. Tu mówię jeszcze raz, trzeba uważać, jest blisko ulicy, tutaj ludzie mieszkają, więc będzie... O, tu jeszcze Wam raz pokazuję, gdzie to jest, jak to się prezentuje, naprawdę tu trzeba uważać. Tak się prezentuje okna tego budynku. No, widać porozbijane, ktoś się fajnie bawił, no nie pochwalam takich rzeczy, nie róbmy takich rzeczy, zwiedzmy sobie taki obszar, ale nie niszczmy go. Teraz podejdę do okna, pokażę Wam, jak ten drugi pokój wygląda. Już nie będziemy wchodzić do środka, nie będziemy nadmiar ryzykować, że nas tutaj ktoś zobaczy. Może zawsze pociąg podjechać, mogą to zgłosić, że to się po takim budynku szwenda. I tu widzimy, nawet instalacja jest wyrwana już kompletnie. No, stary budynek, zniszczony, ale fajnie go się zwiedzało. Tutaj okna, jak to wygląda z ulicy, Wam pokazuję. Jak wytrwałeś do tego momentu filmu, dawaj dalej gościu, napisz w komentarzu i nakręcam Wam nowy film, który ja go robię w poniedziałek, wy będziecie go na pewno oglądać we wtorek. No i co, tak się prezentuje cały budynek. No nie mogę zbytnio świecić, bo naprawdę tu jest droga, zaraz tam mieszkają ludzie, więc no nie będę zbytnio, o tak, no trochę ciemno jest. Tu sobie poświeciłem, ale latarkę mówię, muszę poszukać lepszego sprzętu, żeby Wam oświetlić go bardziej. Dziękuję za oglądanie, jak wytrwałeś do końca, łapka w górę. Dziękuję.